Są ludzie, których obecność wprowadza ciszę. Nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, ale dlatego, że ich istnienie mówi więcej niż słowa. Spotykasz ich czasem przypadkiem, na ulicy, w rozmowie, w spojrzeniu i coś się porusza, coś się zmienia. Nie potrafisz tego nazwać, ale czujesz, że spotkałeś kogoś innego, głębszego. Obecność takiej osoby nie zostaje niezauważona i nigdy nie pozostawia obojętnym. Carl Jung wierzył, że niektórzy ludzie niosą w sobie światło, które nie tylko oświetla drogę innym, ale również rzuca cień na to, co jeszcze nieprzepracowane, nieuświadomione, ukryte. Taka energia wywołuje reakcje. Nie zawsze ciepłe, nie zawsze życzliwe, ale zawsze znaczące. Bo światło nie tylko pokazuje piękno, ale również to, co wymaga uzdrowienia. Jeśli zauważasz, że ludzie reagują na ciebie w sposób nieoczekiwany, z fascynacją, niepokojem, dystansem lub nawet niechęcią, to możliwe, że nie chodzi o ciebie jako osobę, ale o to, co twoja obecność w nich uruchamia. A to może być pierwszy znak, że masz w sobie coś naprawdę wyjątkowego. Bywają chwile, gdy wchodzisz do pomieszczenia i czujesz, jak powietrze lekko się zmienia. Nie powiedziałeś jeszcze ani słowa, a już widać, że niektórzy zaczynają się wiercić na krzesłach, inni patrzą z ciekawością, jeszcze inni odwracają wzrok. Coś w tobie poruszyło ich świat wewnętrzny, choć sam mogłeś tego nawet nie zauważyć. Jung opisywał to zjawisko jako działanie nieświadomej projekcji. Twoja obecność aktywuje w innych ich własne, niewyrażone treści. I to może być wyzwalające, ale też konfrontujące. Czasem wystarczy, że jesteś sobą, nie grasz roli, nie dopasowujesz się do oczekiwań i już to wystarczy, by wywołać w kimś lęk, bo ludzie przyzwyczajeni do masek i udawania czują się zagrożeni przez tych, którzy funkcjonują w prawdzie. Twoja autentyczność staje się wtedy nie tylko źródłem inspiracji, ale i lustrem, w którym inni widzą to, czego sami nie mają odwagi zobaczyć. To lustro nie ocenia, ale pokazuje i to bywa trudne do zniesienia. Możesz zauważyć, że niektórzy reagują na ciebie z dystansem, choć nie dałeś im ku temu powodu. Inni z kolei chcą być blisko, bo czują, że z tobą można oddychać głębiej, być bardziej sobą. Reakcje ludzi stają się wtedy nie tylko odbiciem ich emocji, ale mapą tego, co twoje istnienie wyzwala w ich psychice.
To nie ty ich niepokoisz, to coś w nich, co właśnie się przebudza. Przykładem może być sytuacja, w której mówisz coś prostego, szczerego, a druga osoba reaguje przesadnie, broni się, atakuje, milknie. Dlaczego? Bo twoje słowa trafiły tam, gdzie miały trafić, do miejsca, które przez lata było ignorowane. Nie chodzi o to, by prowokować. Chodzi o to, że będąc autentycznym, prowokujesz nieświadomie. I to jest dar, ale i odpowiedzialność. Ludzie często nie potrafią zrozumieć, dlaczego ktoś taki jak ty budzi w nich niepokój. Czują, że coś się zmienia, ale nie wiedzą co. Jung opisał to jako moment, w którym ego zostaje skonfrontowane z cieniem, czyli z tym, czego człowiek w sobie nie chce widzieć. Ty nie robisz nic złego. Ty po prostu jesteś. Ale dla niektórych to bycie to już rewolucja. A rewolucje nigdy nie przebiegają spokojnie. Jeśli więc zauważasz, że twoja obecność wprowadza ruch emocjonalny, psychiczny, czasem nawet fizyczny, to nie uciekaj od tego. Nie próbuj się kurczyć, żeby innym było wygodniej. To, co w tobie żywe, autentyczne, głębokie, to dar. I choć nie wszyscy będą potrafili go przyjąć, to nie znaczy, że powinieneś go ukrywać. Wyjątkowość nie krzyczy, nie potrzebuje uznania, nie szuka aprobaty. Ona po prostu jest. Cicha, stabilna, czasem niezrozumiała, często niewygodna dla otoczenia. Carl Jung pisał, że prawdziwa indywidualność to coś, co człowiek w sobie odkrywa, a nie coś, co tworzy na potrzeby świata zewnętrznego. I właśnie ta odkryta, żywa prawda o sobie, gdy zaczyna być manifestowana, burzy porządek świata innych, zwłaszcza tych, którzy jeszcze tej prawdy w sobie nie odnaleźli. Ludzie przyzwyczajeni do schematów, do przewidywalności i potwierdzania własnych przekonań, często reagują oporem na obecność kogoś, kto wymyka się ich wyobrażeniom. Ktoś, kto nie gra według reguł, nie z buntowniczości, lecz z autentycznego miejsca wewnętrznej niezależności, staje się dla nich zakłóceniem. System potrzebuje równowagi, ale czasem ta równowaga opiera się na iluzjach. Twoja wyjątkowość może je nieświadomie rozbijać. Wyobraź sobie grupę ludzi tańczących w rytm dobrze znanej melodii. Każdy zna kroki, każdy wie, kiedy zrobić obrót. Nagle pojawia się ktoś, kto nie zna tej choreografii, tańczy w swoim rytmie, porusza się inaczej, nie próbuje się wpasować.
W pierwszym momencie cała grupa czuje zgrzyt, przestaje być jednolitym organizmem. Pojawia się dysonans. I choć niektórzy mogą poczuć się zainspirowani, inni będą czuli złość. Nie na ciebie, ale na to, że ich własna muzyka przestaje im wystarczać. Jung twierdził, że osoby bardziej świadome działają jak zwierciadła. Nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że ich obecność ukazuje innym to, co ukryte. Jeśli żyjesz w zgodzie ze sobą, nie potrzebujesz nikogo przekonywać. Ale samo twoje istnienie może konfrontować innych z ich niespełnieniem, z ich konformizmem, z wewnętrzną pustką, którą wcześniej łatwo ignorowali. I to właśnie budzi opór, chłód, zazdrość, a czasem nawet wrogość, reakcje obronne ego, które czuje się zagrożone, choć nie wie dlaczego. Ludzie mogą ci zarzucać dystans, pychę, oderwanie od rzeczywistości, nie dlatego, że naprawdę to widzą, ale dlatego, że twoja postawa wybija ich z poczucia kontroli. Kiedy nie podążasz za tłumem, burzysz iluzję, że tłum wie, dokąd idzie. Gdy nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia, pokazujesz innym, że ich uzależnienie od opinii może być niepotrzebne. To nie jest atak, to jest lustro. Ale nie każdy jest gotów się w nim przejrzeć. Przykładem może być miejsce pracy, w którym nikt nie kwestionuje decyzji szefa, bo tak jest bezpieczniej. Aż pojawiasz się ty, z pytaniem, refleksją, inną perspektywą. Nie z buntu, ale z potrzeby prawdy. I nagle układ się kruszy. Niektórzy cię podziwiają, inni zaczynają szeptać za plecami, bo twoja odwaga wydobywa ich lęk, bo twoja jasność przypomina im o tym, jak wiele kompromisów zawarli. Twoja wyjątkowość to nie kostium, to stan ducha, który manifestuje się w postawie, w oczach, w energii. Jeśli jest prawdziwa, nie potrzebuje sceny, wystarczy, że jesteś. Ale właśnie to bycie często zmusza innych do przedefiniowania siebie, a redefinicja to proces bolesny. Dlatego ludzie czasem wolą cię zignorować, ośmieszyć lub zdystansować się. Nie dlatego, że jesteś zły, ale dlatego, że twoje światło razi oczy, które zbyt długo tkwiły w mroku. Pamiętaj, reakcje ludzi to nie dowód na twoją niewłaściwość. To często sygnał, że dotykasz głębszych warstw i u siebie, i u innych. Twoja wyjątkowość nie musi być zrozumiana, by była prawdziwa. Nie musi być zaakceptowana, by miała wartość. Jeśli otoczenie czuje się nieswojo, nie zmieniaj siebie. To nie ty jesteś problemem. To świat próbuje zrozumieć, jak to możliwe, że można być sobą i nie uciekać.
W świecie, w którym wiele relacji opiera się na cichym przyzwoleniu na przekraczanie granic, osoba, która jasno komunikuje swoje nie, jest często odbierana jako problematyczna. Niekiedy wręcz jako trudna, ale z psychologicznego punktu widzenia granice są jednym z najczystszych przejawów zdrowego poczucia tożsamości. Carl Jung podkreślał, że integralność człowieka, jego autentyczna, niepodważalna struktura wewnętrzna, rozwija się tylko wtedy, gdy potrafi on wyznaczać i chronić swoje granice. I nie chodzi tu tylko o fizyczną przestrzeń, ale o coś znacznie głębszego, o duchowe terytorium, które mówi: to jestem ja. Dla wielu osób twoje granice są jak lustro. Nie pokazują im tylko ciebie, ale ukazują także ich własną niezdolność do obrony siebie. To może prowokować, może wywoływać reakcje emocjonalne od poczucia winy, przez wstyd, aż po złość. Kiedy ktoś całe życie był nagradzany za uległość, twoja postawa niezależności może być dla niego jak wyrzut sumienia. Nie dlatego, że robisz coś złego, ale dlatego, że twoja jasność podkreśla jego własną mglistość. Zdarza się, że kiedy odmawiasz spokojnie, bez agresji, ale z wewnętrzną stanowczością, rozmówca czuje się urażony. Dlaczego? Bo został przyzwyczajony do tego, że dobre relacje oznaczają zgodę, nawet kosztem siebie. Gdy mówisz nie, burzysz ten iluzoryczny kontrakt. Pokazujesz, że można być obecnym, ale niedostępnym na wszystko. Można kochać, ale nie godzić się na manipulacje. Można być w relacji, ale nie zapominać o sobie. Dla wielu to nowość, a nowość budzi niepokój. Jung zauważał, że człowiek w procesie indywiduacji, czyli stawania się sobą, nie tyle odrzuca innych, co wybiera siebie. A to często jest mylone z egoizmem. W rzeczywistości to najwyższa forma odpowiedzialności, bo tylko będąc zakorzenionym w sobie, można prawdziwie i uczciwie być dla innych. Twoje granice nie są murem, który ma chronić cię przed światem. To raczej żywa membrana, przepuszczająca to, co wspiera twoją istotę i zatrzymująca to, co ją rozbija. W praktyce oznacza to, że możesz powiedzieć nie bez poczucia winy. Możesz wybrać samotność, jeśli to, co oferuje ci otoczenie, jest jedynie emocjonalną transakcją. Możesz nie odpowiadać na wiadomość, która narusza twoje poczucie bezpieczeństwa. Możesz wycofać się z relacji, która wymaga od ciebie rezygnacji z siebie. Nie musisz tego tłumaczyć. Twoja granica jest wystarczającym powodem.
I właśnie to wywołuje kontrowersje, bo wiele osób funkcjonuje w relacjach opartych na wzajemnym zacieraniu granic. Kiedy więc pojawia się ktoś, kto jasno komunikuje, gdzie kończy się jego przestrzeń, często jest odbierany jako zimny, niedostępny czy arogancki. Ale to nieprawda. To, że nie pozwalasz się wykorzystywać, nie oznacza, że nie kochasz. To, że nie jesteś zawsze dostępny, nie znaczy, że nie jesteś obecny. To, że wybierasz siebie, nie oznacza, że odrzucasz innych. To oznacza, że znasz swoją wartość. A to jest dziś rzadkie. Twoje granice mogą sprawić, że niektóre osoby odejdą, ale z perspektywy psychologii głębi to nie ty ich tracisz. To oni nie są jeszcze gotowi, by spotkać się z tobą na poziomie wzajemności, a nie wymagań. Twoje nie filtruje rzeczywistość, sprawia, że zostają ci, którzy potrafią kochać bez warunków, którzy szanują wolność drugiego człowieka, którzy nie żądają, lecz zapraszają. Granice to nie tylko akt odwagi. O, to akt miłości do siebie. A miłość do siebie, jak pisał Jung, jest początkiem każdego prawdziwego procesu duchowego. Bez niej nie da się kochać drugiego. Bez niej każda relacja staje się próbą wypełnienia pustki. Jeśli więc twoje nie budzi kontrowersje, nie przejmuj się. To znaczy, że twoje tak będzie miało wartość, a to już bardzo dużo. Czasami wystarczy, że wejdziesz do pokoju i atmosfera się zmienia. Nikt nie potrafi tego dokładnie nazwać, ale coś w tobie wywołuje reakcję. Może ktoś staje się spięty, ktoś inny zaczyna mówić szybciej, śmiać się nerwowo, ktoś jeszcze spogląda na ciebie nieufnie, choć ledwo cię zna. Z pozoru nic się nie wydarzyło, a jednak twoja obecność coś poruszyła. Carl Jung wierzył, że są ludzie, którzy nieświadomie prowokują przemianę u innych samym swoim istnieniem. Nie dlatego, że chcą, ale dlatego, że są. Twoja obecność może działać jak katalizator. Nie musisz wypowiadać żadnych słów, by ktoś poczuł się obnażony. Twoje milczenie może ważyć więcej niż tysiąc zdań. Twój wzrok może sprawić, że ktoś poczuje się zauważony w miejscu, które sam próbował ukryć nawet przed sobą. Ludzie często reagują oporem, gdy czują, że ich fasada zaczyna pękać. I właśnie to dzieje się w towarzystwie osób, których obecność niesie w sobie głębię, nie atakując, ale prowokując wewnętrzne pytania.
Dla wielu ludzi spojrzenie w głąb siebie to nie akt ciekawości, lecz zagrożenia. Wymaga odwagi, by zejść pod powierzchnię codziennych ról, masek i pozorów. Kiedy więc spotykają osobę, która żyje z poziomu wewnętrznej prawdy, czują się nieswojo, bo to konfrontuje ich z tym, jak daleko sami są od siebie. Twoje autentyczne bycie przypomina im o wszystkim, co w nich stłumione, odłożone, zapomniane. To nie ty ich raniłeś, to ich własna nieświadomość, która właśnie została wywołana z ukrycia. Jung pisał, że do nieświadomości schodzimy wtedy, gdy światło świadomości zostaje na czymś zatrzymane. A ty możesz być właśnie tym światłem, nie dlatego, że wiesz więcej, ale dlatego, że jesteś bliżej swojej istoty. Nie musisz nic mówić, by zainicjować czyjś wewnętrzny dialog. Czasem wystarczy, że słuchasz bez osądu, że patrzysz bez oceny, że jesteś naprawdę obecny. To rzadkie, to wyczuwalne i to potężne. Przykład? Wyobraź sobie kogoś, kto przez całe życie grał rolę silnego człowieka. Kontroluje, przewodzi, nie okazuje słabości. Aż spotyka kogoś, może ciebie, kto w sposób naturalny pozwala sobie na autentyczność. Mówi o własnych emocjach, nie udaje, nie dominuje. To zderzenie może być dla tamtej osoby jak trzęsienie ziemi. Nie z powodu konfliktu, ale dlatego, że cała konstrukcja jej tożsamości zaczyna pękać pod wpływem twojej prawdziwości. I wtedy pojawia się opór. Może być ukryty w tysiąc postaci ironii, dystansu, a nawet wycofania. Ale tak naprawdę to moment narodzin. Możliwość spojrzenia w lustro, które pokazuje nie tyle ciebie, co ich własne wnętrze. To, co prowokujesz, nie jest złem, to szansa. Nie dla wszystkich od razu widoczna. Jung uważał, że zanim nastąpi transformacja, musi dojść do konfrontacji z cieniem, z bólem, z nieświadomością. Osoby o głębokiej obecności są często inicjatorami tej konfrontacji, nie przez słowa, ale przez jakość bycia. I choć początkowo mogą być odrzucane, z czasem okazuje się, że to właśnie ich energia była początkiem czegoś ważnego. Dlatego nie dziw się, jeśli ludzie reagują na ciebie dziwnie. Jeśli niektórzy się wycofują, inni się złoszczą, a jeszcze inni chcą z tobą rozmawiać godzinami, jakbyś znał ich od lat. Twoja obecność nie jest neutralna. Ona niesie informacje, nie tylko o tobie, ale o świecie wewnętrznym drugiego człowieka.
Może stać się impulsem, który rozpocznie proces przebudzenia. Ale zanim to się wydarzy, przyjdzie niepokój. I to jest w porządku. Taki właśnie jest początek prawdziwego spotkania, nie na powierzchni, ale w głębi. Nie zmieniaj się, by nie prowokować. Nie zamykaj się, by nie poruszać zbyt mocno. Jeśli twoja obecność budzi reakcję, to znak, że żyjesz z poziomu autentyczności. A to zawsze coś uruchamia. Może być trudne, ale jest prawdziwe. I to właśnie czyni cię kimś, kto naprawdę żyje. Nie tylko dla siebie, ale też jako impuls dla innych, by zaczęli patrzeć głębiej. Autentyczność to jedno z najbardziej pożądanych, a jednocześnie najbardziej niezrozumianych zjawisk w dzisiejszym świecie. Mówi się o niej wiele, jako o cnocie, jako o kluczu do dobrego życia. Ale gdy ktoś naprawdę ją ucieleśnia, staje się dla innych problemem. Carl Jung zauważył, że człowiek autentyczny, ten, który zszedł w głąb siebie, który zintegrował swój cień i nie potrzebuje już masek, nie pasuje do społeczeństwa opartego na konformizmie, bo jego obecność podważa iluzje, na których wielu zbudowało swoje życie. Bycie autentycznym nie oznacza, że zawsze mówisz, co myślisz, bez filtra. Nie chodzi też o bunt dla samego buntu. Autentyczność to cicha siła, która wypływa z połączenia z własnym wnętrzem. To wybór prawdy, nawet gdy jest ona niewygodna. To zgodność między tym, co się czuje, myśli i robi. To spójność, która nie potrzebuje aprobaty. I właśnie ta spójność potrafi wywołać w innych lęk, bo zbyt wiele osób żyje nie jako ja, ale jako ktoś, kogo oczekują inni. Wyobraź sobie osobę, która całe życie grała rolę miłej, bezproblemowej, dopasowanej. Taki ktoś może poczuć się zagrożony, spotykając kogoś, kto jest sobą bez wysiłku, bez udawania, bez potrzeby przypodobania się. Bo ta obecność pokazuje mu, jak bardzo sam siebie opuścił, jak wiele kompromisów zawarł ze sobą, by być akceptowanym. W tym sensie twoja autentyczność jest dla innych jak latarnia. Oświetla nie tylko drogę, ale i ciemność, której unikali. Jung pisał, że człowiek autentyczny to outsider. Nie dlatego, że chce być inny, ale dlatego, że nie może już być taki jak wszyscy. Gdy raz doświadczy się połączenia z własną istotą, nie sposób już wrócić do świata pozorów. A to oznacza samotność, odrzucenie, czasem nawet wyśmianie. Ale to także znak, że jesteś na właściwej drodze, bo bycie sobą to nie droga komfortu, to droga odwagi. Ludzie mogą projektować na ciebie swoje lęki, Mogą przypisywać ci intencje, których nie masz. Mogą mówić, że jesteś dziwny, za bardzo wrażliwy albo zbyt intensywny. Ale tak naprawdę to ich własny dyskomfort, który próbują przerzucić na ciebie. Twoja obecność zaburza ich równowagę. Nie dlatego, że coś robisz źle, ale dlatego, że przestajesz grać w ich grę. Nie chcesz już udawać. Nie potrafisz już się ukrywać. I to jest siła. Prawdziwa autentyczność ma też moc przyciągania, ale nie tłumu. Przyciąga tych, którzy również są gotowi zdjąć maski. Tworzy przestrzeń spotkania bez gier, bez mechanizmów obronnych, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. To spotkania rzadkie, ale prawdziwe. I właśnie one nadają sens drodze, którą idziesz. W świecie, który nagradza grzecznych, przewidywalnych i dopasowanych, wybór autentyczności może być rewolucyjny. Nie oczekuj, że wszyscy to zrozumieją. Nie muszą. Twoim zadaniem nie jest być akceptowanym przez każdego, lecz pozostać wiernym sobie. Jak pisał Jung, każdy człowiek musi zdecydować, czy chce spełniać oczekiwania społeczeństwa, czy zrealizować samego siebie. Te dwie drogi rzadko się pokrywają. Jeśli więc czujesz, że twoja autentyczność budzi sprzeciw, jeśli spotykasz się z odrzuceniem, dystansem lub brakiem zrozumienia, zatrzymaj się i przypomnij sobie, że to w porządku. Nie jesteś tu po to, by być wygodny. Jesteś tu, by być prawdziwy. A to, co prawdziwe, zawsze porusza, czasem boli, czasem inspiruje, ale nigdy nie pozostawia obojętnym. Nie bój się być tym, kim naprawdę jesteś. Nawet jeśli nie każdy potrafi to unieść, bo to nie ich akceptacja czyni cię pełnym, ale twoja własna zgoda na to, by żyć w zgodzie ze sobą. I to właśnie jest wolność, której nikt ci nie może odebrać. Bycie sobą nie oznacza, że każdy cię zaakceptuje. W rzeczywistości często dzieje się odwrotnie. Im bardziej jesteś sobą, tym bardziej zauważasz, że nie wszyscy potrafią iść z tobą dalej. Ale to nie znak, że robisz coś źle. To naturalna konsekwencja życia w zgodzie ze sobą. Carl Jung mówił, że to, co autentyczne, ma swoją wibrację i nie każdy jest na nią gotowy. Gdy wybierasz siebie, wszechświat zaczyna cię filtrować. Część osób znika, ale pojawiają się też ci, którzy są z tobą naprawdę. Często, kiedy zaczynasz dojrzewać wewnętrznie, twoje relacje przechodzą transformację. Zauważasz, że rozmowy, które kiedyś wydawały się naturalne, teraz są puste. Że spotkania, które kiedyś cię cieszyły, teraz męczą.
że niektóre osoby zaczynają cię unikać, jakby twoja obecność przestała im pasować. Możesz to odczuwać jako stratę, ale to raczej oczyszczenie. Gdy twój poziom świadomości się zmienia, zmienia się również to, co rezonuje z twoim wnętrzem. Nie jesteśmy tu po to, by utrzymywać każdą znajomość, każdą relację, każdy kontakt. Życie to nieustanny proces selekcji i to nie ty decydujesz, kto zostaje, a kto odchodzi. To twoje bycie sobą staje się sitem. Ludzie, którzy byli przy tobie dla korzyści, energii, uwagi czy wygody, zaczną się wycofywać. Nie dlatego, że stajesz się gorszy, ale dlatego, że przestajesz spełniać ich nieświadome oczekiwania. Przestajesz być dostępny emocjonalnie na ich warunkach. I to ich uwiera. Jung pisał, że relacje budowane z potrzeby są chwiejne, bo opierają się na brakach. Ale relacje zrodzone z dojrzałości mają zupełnie inny fundament. Są jak dwa pełne naczynia, które się spotykają nie po to, by się uzupełniać, ale by dzielić się tym, czym są. Kiedy więc zaczynasz żyć zgodnie ze swoją prawdą, ludzie, którzy sami są w procesie wewnętrznego wzrostu, poczują się przyciągani do ciebie. Nie będziesz musiał walczyć o ich uwagę. Oni po prostu się pojawią, jakby prowadzeni przez coś większego. To jest subtelny, ale głęboki proces. Nieprzypadkowy. Wszechświat działa z precyzją. Gdy uwalniasz się od potrzeby bycia lubianym przez wszystkich, tworzysz przestrzeń na autentyczne spotkania. To tak, jakbyś przestał nadawać na wszystkich stacjach naraz i zaczął wysyłać jeden czysty sygnał. Ci, którzy są na tej samej częstotliwości, usłyszą cię i przyjdą. Czasem w ciszy, czasem niespodziewanie, ale zawsze we właściwym momencie. Nie ma nic bardziej wyzwalającego niż świadomość, że nie musisz już nikogo przekonywać do siebie. Nie musisz tłumaczyć swojej drogi, swojej wrażliwości, swoich granic, bo ci, którzy są twoimi ludźmi, nie będą cię potrzebować w wersji dostosowanej. Oni pojawią się wtedy, gdy będziesz sobą w pełni. I to jest jeden z najpiękniejszych darów autentyczności, że nie musisz jej sprzedawać. Wystarczy, że ją jesteś. Oczywiście, ten proces nie jest bezbolesny. Odejścia mogą ranić, zwłaszcza gdy dotykają bliskich osób. Ale warto pamiętać, że każdy człowiek w twoim życiu ma swoją porę, jak pora roku. Niektórzy są wiosną, pełną wzrostu, inni jesienią, z jej odejściem i refleksją. I to jest naturalne. Twoja rola nie polega na zatrzymywaniu ludzi przy sobie za wszelką cenę.
Twoja rola to być sobą, w pełni, świadomie, z odwagą. Jeśli więc zauważasz, że pewne relacje się rozpuszczają, nie walcz z tym. Spójrz na to jak na znak, że twoja dusza idzie dalej. A jeśli czujesz się samotny, nie panikuj. Czas samotności często poprzedza czas głębokich spotkań. To jak cisza przed muzyką, przestrzeń przed tańcem, ciemność przed świtem. Carl Jung mówił, że dusze rozpoznają się nie po słowach, ale po wibracji. I właśnie dzięki temu, że jesteś sobą, twoje pole energetyczne się oczyszcza. Nie musisz już szukać, wystarczy, że jesteś obecny. Wszechświat wykona resztę, bo gdy wybierasz siebie, to tak jakbyś dawał znak: jestem gotów na prawdziwe, i wtedy prawdziwe zaczyna się dziać.